Niepoprawny politycznie alfabet idei. Książka dostępna na capitalbook.pl.
Polecam. Stanisław Michalkiewicz. Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Tym razem pytania są osobliwe, bo to są odpowiedzi na pytania, czy pytania z komentarzy pod filmem Stanisław Michalkiewicz, Magdalena Ziętek-Wielomska, Niemiecki sen o imperium a upadek Polski. No już się ukazało to nagranie, więc to teraz mamy tutaj pokłosie w postaci komentarzy. Zdzichu ze strychu. O czym mowa? Ludzie, zejdźcie na ziemię. Po Szwabach na tak zwanych terenach polskich zostały do tej pory potężne zamczyska. Miasta na prawach niemieckich, podobno około 2000 słów w języku polskim. Mamy potężny kompleks szwabski. Jak każde bardziej zacofane cywilizacyjnie państwo, które by chciało być wielkie, a nie potrafi. Smutne, no ale te kompleksy próbowaliśmy sobie zrównoważyć na wschodzie, na przykład na terenach obecnej Ukry. No myślę, że nie do końca ma pan rację, bo na przykład w okresie wojny trzydziestoletniej, czy po wojnie trzydziestoletniej, która się toczyła na terenie Niemiec, Niemcy były spustoszone, a tymczasem wtedy Polska całkiem dobrze prosperowała. Także tu proszę się nie mylić epok historycznych. W XVI-XVII wieku nikt w Polsce nie miał żadnych kompleksów w stosunku do Niemiec. Nikt. Te kompleksy się pojawiły dopiero po rozbiorach. Wtedy tak. Ale no, poza tym zamczyska no, zostały na terenach, które należały do Niemiec zamczyska, ale takie zamczyska to na terenie Polski też są i to na tych terenach, które nie zostały wcielone do Niemiec. Miasta na prawie niemieckim, czyli magdeburskim. No dlaczego te miasta na prawie magdeburskim powstawały? Czy osadnictwo na prawie niemieckim? Dlatego, że do Polski ściągali osadnicy z przeludnionej wtedy zachodniej Europy. No i tutaj znajdowali warunki do życia, a miasta były lokowane na prawie niemieckim, również wsie, niektóre, bo było też osadnictwo na prawie polskim, ale było też osadnictwo na prawie niemieckim. No ale to nie świadczyło wcale, to tak jakby teraz ktoś próbował dowodzić wyższości cywilizacyjnej Polski, dlatego że Emigranci z Polski przybywają do Wielkiej Brytanii, żeby tam pracować. To nie jest świadectwo wyższości cywilizacyjnej. Niewątpliwie system prawny w zachodniej Europie był bardziej rozwinięty niż przynajmniej we wczesnym średniowieczu, bo o tej okresie mówimy, niż na terenie Polski, która była w dodatku spustoszona najazdami tatarskimi. Dlatego to osadnictwo tutaj było, takie systemy zachęt były tam, wolnizny różne i tak dalej. Tak, no to między innymi, ale ten kompleksów to w ogóle się Polacy nabawili po rozbiorach. Przedtem nie mieli kompleksów. Pan Robert Barwicki. Zastanawia mnie jedna rzecz w tym całym syfie, który obecnie mamy w Europie, ewidentnie spowodowanym przez Wielkiego Brata, czyli wojna na Ukrainie, która ciągnięta jest już na siłę. A pan Michalkiewicz robi nagonkę na Niemcy. Ciekawe, o co tu chodzi. Po co wyciągać stare brudy w takiej chwili? Czy z Niemcami, czy z Rosją trzeba utrzymywać dobre kontakty? Tak ciężko to zrozumieć, nie trzeba ich kochać, ale nie można mieć wrogów wśród sąsiadów. Znowu Jankesi wciągają nas w wojnę. Chcecie mieć powtórkę z historii? W mojej ocenie to właśnie Niemcy są daniem głównym w tej rozgrywce. Wall Street nie może sobie pozwolić, żeby Niemcy, czytaj Unia Europejska, stały się niezależne. Po to jest ta wojna, żeby odciąć nas od taniej energii z Rosji i współpracy z Chinami. Pani Wielomska też nie wiadomo skąd tak nagle wypłynęła. A pan Olaf nie bez powodu jest tam, gdzie jest. Pozdrawiam myślących. No, nie wiem, o jakim panie Olafie pan mówi, ale mniejsza. Otóż nic na to nie poradzę. Niemcy prowadzą przeciwko Polsce wojnę hybrydową od stycznia 2016 roku, kiedy to Komisja Europejska, w której tam były dwa owczarki niemieckie wtedy, Franciszek Timmermans i Jan Klaudiusz Juncker, rozpoczęli przeciwko Polsce wojnę hybrydową w postaci tutaj kontrolowania stanu demokracji. No i kulminacyjnym momentem tej fazy wojny był ciamajdan w Sejmie 16 grudnia 2016 roku. Ten ciamajdan się nie udał, między innymi z tego powodu, że CIA musiała wiedzieć o tym, że tam ciamajdan jest szykowany. No i Rudolf Giuliani przyleciał do Warszawy, tam porozmawiał z Jarosławem Kaczyńskim. W rezultacie ciamajdan spalił na panewce. No to wtedy co zrobiła nasza złota pani? Przyjechała do Warszawy 7 lutego 2017 roku i Niecały miesiąc później proklamowała wojnę o praworządność, no, która trwa do dzisiejszego dnia. Także to nie Polska blokuje Niemcom środki z Funduszu Odbudowy, tylko odwrotnie, wykorzystując rozmaite preteksty. Nic na to nie poradzę. Nic na to nie poradzę. Też mi się to nie podoba, no ale w tym jest cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Jak Niemcy chcą prowadzić przeciwko Polsce wojnę hybrydową, no to chyba wolno o tym mówić, prawda? Pani Malina Luft. To, co się Prusakom nie udało w Polsce, zrealizowali w landach niemieckich. Mamy teraz zaprusaczone Niemcy, które straciły choćby miano rzetelności niemieckiej. Dziś towary produkowane przez Niemcy w dużej mierze nie trzymają jakości. Dodatkowo do rangi mocarstwowości Prus przyczynił się wywiad, który obok Austrii i carskiej Rosji był najlepszy i najskuteczniejszy na świecie. Poza tym umocniło Prusy sprzyjanie i popieranie ówczesnych intelektualistów francuskich i wysłanie do Rosji Katarzyny. No, to tam wysłanie do Rosji Katarzyny to tak Prus specjalnie nie umocniło. Być może, że ktoś na to liczył, że tak będzie, ale to raczej Katarzyna się kierowała nie pruską racją stanu, tylko rosyjską racją stanu w swoim postępowaniu, a to nie zawsze się pokrywała. Natomiast, no cóż, to właściwie trudno mi tutaj się odnieść do tego, bo to wszystko prawda, co pani Malina Luft pisze. Natomiast nie wiem, czy towary produkowane przez Niemcy w dużej mierze nie trzymają jakości. No, chyba nie jest tak. Chyba nie jest tak. Rzeczywiście Niemcy, Prusy narzuciły Niemcom całym swój, że tak powiem, etos, ale dopiero po zjednoczeniu Niemiec w drugiej połowie XIX wieku. Są nie całym może, bo tam nie wiem jak, nie znam dobrze Niemiec, znaczy wcale nie znam Niemiec. W Bawarii to byłem przejazdem tylko przez Monachium, więc nie potrafię powiedzieć, czy są jakieś odrębności. Chyba są. Chyba są, bo to tak nie następuje, to sprusaczenie nie jest tak chyba głębokie.
Pan Dariusz Reda. Bez oglądania się już 3 razy Szwabom się śniła potęga. I co, jest? Jest. A takie mocarstwa jak Polska ma tyle do gadania, co Żyd za Niemca. Tyle waszego, co sobie pomarudzicie. No co to znaczy te zaimki, panie Dariuszu? No pan, a pan to kto? Coś pan za jeden? Co to znaczy waszego? A pańskiego to co? Nie marudzimy, no wie pan, to nie chodzi o marudzenie. Rzeczywiście ja mówiłem, że Niemcy 2 razy próbowały zjednoczyć Europę metodami militarnymi. No to się nie udało. To akurat się nie udało. Śnił im się potęga, a teraz udaje im się jednoczyć Europę metodą pokojowego jednoczenia, czyli przekupywania biurokratycznych gangów kierujących poszczególnymi bantustanami w Europie. Także tyle. Polska rzeczywiście nie ma wiele do gadania, ale to dlatego, że tak jak w XVIII wieku agentura tutaj jest rozpleniona i bezkarna. W Niemczech chyba tak nie ma. Poza tym Niemcy, proszę zwrócić uwagę, przegrały wojnę, ale strukturę społeczną, przynajmniej Niemcy zachodnie, zachowały. Szlachtę zachowały. Polska przeszła przez bolszewicki eksperyment i to niestety się odbija. Proszę zwrócić uwagę, że bolszewicy obcinali narodowi polskiemu głowę w latach 40. i 50. zwłaszcza. I to dotyczyło nie tylko arystokracji, nie tylko ziemiaństwa, nie tylko duchowieństwa, ale również, jak to Ruscy mówią, tak zwanych zaczyńszczyków, czyli ludzi nawet pochodzących z niższych warstw społecznych, którzy objawili zdolności przywódcze. Tych też prześladowali. Także to ucinanie głowy to było bardzo, bardzo ostre. ST 9999. Warto przeczytać Na tropach Smętka Wańkowicza, żeby wyraźnie zobaczyć, jak nas Niemcy kochają i co by chcieli z nami zrobić. Zawsze to samo, zawsze. No Wańkowicz to tam warto czytać, przeczytać Na tropach Smętka. Inna rzecz, że Wańkowicz tam pisał trochę, bo on zresztą wiele rzeczy pisał na zamówienie, sztafetę na przykład pisał na zamówienie, tak pod taką tezę. No i Na tropach Smętka też. Tam zapamiętałem między innymi taką historię, zresztą prawdziwą, jak wdowa po Michale Kajce, takim działaczu mazurskim, polskim, przed głosowaniem już Hitler był tam tym, no i działacz NSDAP tam szczebla wiejskiego do niej mówi tak: Kajcyno, Kajcyno, Własnego szczęścia nie rozumita. Ma tak głosować na Hitlera. Na co Kajkowa powiedziała tak, że jak już mam głosować, to będę głosowała na Hindenburga, bo on stary i ja stara. <laughs> Tak, tam w Netropach Smętka można takie historyjki przeczytać. Pan Janusz Walczak. Panie Stanisławie, czytałem pana artykuły w najwyższym czasie, jeszcze wtedy, gdy wychodził on w formie zwykłej gazety. Z panią Magdaleną słucham was dopiero drugi raz na YouTube. Proszę o więcej takich nagrań, bo naprawdę warto. No dziękuję panu za miłe słowa, również w imieniu pani Magdaleny Ziętek-Wielomskiej. Monobody. Bardzo ciekawa rozmowa. Sykulski też uważa Niemcy za większe zagrożenie niż Rosję, bo ich cywilizacja jest silniejsza i bardziej atrakcyjna. No, to być może, że dlatego, a poza tym Niemcy to ja uważam na przykład, że Niemcy są państwem poważnym. Czym się charakteryzuje państwo poważne? Tym, że w odróżnieniu od państw pozostałych, że jak uzna jakiś interes za słuszny, to go realizuje bez względu na zmieniające się okoliczności. I Niemcy takim państwem są. A, B, C, D, E, F, G, H. Pierwsze, jakby Niemcom wychodziło wszystko dobrze, co zaplanowali, to zniemczyliby już dawno ziemię polskie, nie przegraliby I wojny światowej, nie przegraliby II wojny światowej, nie daliby się wykołować Putinowi z Nord Stream 1 i 2 i w ogóle żylibyśmy dziś w III Rzeszy Niemieckiej i mówili po niemiecku albo przynajmniej w czwartej. A tak mają smród UD, bo gospodarka siada, niewolników do pracy w przemyśle za mało i nie wiadomo, jak będzie dalej. No, rzeczywiście Niemcom nie wszystko się udaje, podobnie zresztą jak i innym. Nie wszystko się udaje, na przykład bolszewikom się nie udało podbić Europy w 1920 roku, całe szczęście, bo no jakoś żeśmy się uchowali dzięki temu. Niemcy zresztą też się uchowały dzięki temu. No potem akurat Hitler. No, kiedyś rozmawiałem tak z moim przyjacielem w Berlinie, takim bardzo sympatycznym jegomościem Niemcem. No i o Hitlerze żeśmy rozmawiali. On uważał, że Hitler dobrze chciał. No może i dobrze chciał, ale ja mu oponowałem, że Hitler nie był politykiem skutecznym. No w ciągu 12 lat, kiedy zdobył pełnię władzy, doprowadził Niemcy do likwidacji i do całkowitej dewastacji. Państwo niemieckie zostało zlikwidowane. No to jaki z niego skuteczny polityk? A że chciał dobrze, to Niemcy go popierali i rzeczywiście byli wierni mu do końca.
Drugie. Nie powiedzieliście, dlaczego Niemcy od I wojny światowej znienawidzili Żydów, mimo że przez wieki w cesarstwie i Prusiech dobrze im się żyło ze sobą, a tu nagle wyskoczył na kanclerza Adolf i zorganizował im Endlösung. I to na ziemiach polskich, a i na dodatek wszystkim Żydom z Europy. Potraktował ich tak jak Polaków i Słowian. Żydów też się nie dało zgermanizować i innych Słowian też nie. Tylko z tego jednego powodu, a Czesi i Słowacy dawali się germanizować łatwiej, Austriacy też, bo Austriacy to nie są Niemcy. Jak Polacy wypadali na tle innych nacji z germanizowaniem się, to myślę, że przyczyna była inna. Hitler miał na punkcie Żydów bzika. Hitler miał na punkcie Żydów bzika i tego bzika nabył jeszcze, kiedy mieszkał w Wiedniu. W Wiedniu rzeczywiście Żydzi no, dosyć tam się panoszyli, to prawda. I Hitlerowi się to nie podobało. On myślę, że miał bzika, a tam jeszcze te teorie, które tam Himmler, że to krew inna i tak dalej, no to <laughs> chyba między bajki trzeba włożyć. Natomiast wydaje mi się, że nie miał Hitler większej trudności z przekonaniem, zaszczepieniem Niemcom tego bzika swojego. Myślę, że dwie przyczyny się na to złożyły. My rzeczywiście nie mówiliśmy o tym, no ale to o wszystkim nie można mówić. Pierwsza to krach na giełdzie berlińskiej w 1874 roku. Kiedy to wskutek tego krachu na berlińskiej giełdzie, no ogromna część, czy może nawet wszyscy niemieccy ciułacze stracili oszczędności całego życia. Niemieccy ciułacze, bo na tym krachu wzbogacili się żydowscy grinderzy, którzy prawie 90% grinderów giełdowych to byli Żydzi. Z bankierem kanclerza Bismarcka Gershonem Bleichroederem. No i oni się dorobili na tym. I to zostało zauważone. Taki niemiecki dziennikarz Wilhelm Marr to pierwszy człowiek, który użył słowa antysemityzm na określenie tego nastroju w Niemczech, jaki potem zapanował. W Niemczech coraz więcej ludzi było przekonanych, że to no, coś z tym trzeba zrobić. Jeszcze nikt nie wiedział co. I przyszedł Hitler i im podpowiedział. Druga przyczyna to Republika Weimarska.
Naród niemiecki w zdecydowanej większości był wtedy w nędzy, między innymi na skutek konieczności płacenia odszkodowań wojennych po traktacie wersalskim. I na tle tej nędzy żydowskie elity afiszowały się z ostentacyjną, luksusową konsumpcją na tle tej powszechnej nędzy. I to też zostało zauważone. Więc Hitler nie miał specjalnych trudności z zaszczepieniem Niemcom, po tym wszystkim zaszczepieniem Niemcom swojego bzika. On zresztą, Żydzi sami mu ułatwili zadanie, dlatego że chyba w 1938 roku przywódca takiego światowej organizacji żydowskiej wezwał wszystkich Żydów na świecie do bojkotu Niemiec. No i dla Hitlera to był dowód, że jest żydowski spisek przeciwko Niemcom. No i to tym łatwiej było Niemcom w to uwierzyć. Rzeczywiście coś takiego miało miejsce. Andr 27. Retoryka tej pani jest trochę zabawna. Można odnieść wrażenie, że według niej Niemcy coś próbują i im zawsze nic nie wychodzi, a dzielne husarniacze, jak co wezmą w twoje obesrane łapy, to zrobią, że mucha nie siada. Tylko fakty mówią zupełnie co innego. Jak Niemiec coś robi, to zawsze co najmniej dobrze, jak nie bardzo dobrze, a jak bolacka paruwa się złapie za cokolwiek, to prawie zawsze spitoli. No, widzę, że nie lubi pan tych Polaków. No to trudno, nie słucham tego komentarza z przyjemnością, ale to tak częściowo może i prawda. Myślę, że pani Magdalena nie do końca ma rację, że Niemcom wszystko nie wychodzi. Niektóre rzeczy im wychodzą, inne rzeczy im nie wychodzą. Jak to i innym narodom też. Pan Waldemar Darmosz. Szanowni dyskutanci, Fryderyk, tak jak dzisiaj pani Merkel, świetnie rozgrywali Polaków z tej prostej przyczyny, a mianowicie tak jak wtedy, tak i dzisiaj zabrakło elit. No to wtedy to elit może nie zabrakło tak jak dzisiaj, tylko że te elity były zdemoralizowane. Zdemoralizowane Korupcją. W XVIII wieku, mówię, były zdemoralizowane korupcją. Agentura była rozpleniona w Polsce i bezkarna za różne takie rzeczy, gdzie w innych krajach, na przykład w Rosji, się kładło głowę pod topór, czy tam we Francji na gilotynę, czy w Anglii pod topór i tak dalej, to w Polsce nic się nie działo. W Polsce uchodziło to wszystko bezkarnie. Bej. Polacy zawsze byli durniami i są do dzisiaj. No widzę, że tu jakieś takie pogardliwe pod adresem Polaków komentarze. Myślę, że aż tak źle z nami nie jest. Bo nawet jak nie można nic zrobić, to dobrze jest przynajmniej rozumieć, co się dzieje. No i dureń to nawet tego nie rozumie, a Polacy, spora część Polaków to rozumie. Także nie jest z nami tak źle. Bursat Park. Niemcy są naszym największym partnerem handlowym i to dobrym partnerem. Sojusz polsko-niemiecki zawsze napotykał i napotyka na dywersję. Czasem nawet z dobrych, ale głupich intencji, to zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. No, nie wiem, czy głupie intencje nie mogą być dobre. To <laughs> chyba trudno mi to pogodzić, żeby głupia intencja była dobra. Jak jest głupia, to znaczy, że jest zła. Dlaczego? Bo jest głupia. Bo jest głupia. Na czym polega głupota intencji? Na tym, że działania nie prowadzą do zamierzonego skutku. No chyba tak, tak to sobie tłumaczę. Tak to sobie tłumaczę. Natomiast no, Niemcy mają, podobnie jak Rosjanie. Rosjanie na przykład od 300 lat to mają tak do Polski jeden interes, żeby Polska się zgodziła na status bliskiej zagranicy. To znaczy, jak już nie możecie być razem z nami, chcecie być osobno, to dobra, jak nie możecie wytrzymać bez tego, żeby być osobno, sobie bądźcie, ale macie nas słuchać. I Niemcy tego samego chcą od Polaków. I to jest moim zdaniem przyczyną tych rozmaitych napięć. Pan Krzysztof Sosnowski. Według Jasienicy winny jest król Władysław Jagiełło, który wbrew błaganiom panów polskich po bitwie pod Grunwaldem nie poszedł na Malbork, by dobić i rozpędzić resztki zakonu krzyżackiego. Jasienica tłumaczy to postępowanie króla Jagiełły tym, że wraz z wielkim księciem Witoldem uważał, że jeśli zakon będzie istniał, to Polska będzie potrzebowała Litwy jako partnera przeciw zakonowi, a bez zakonu panowie polscy Litwę podbiją. No, nie wiem, czy pan dobrze streszcza te poglądy Jasienicy, ale powiedzmy, no bo dlaczego?
Polska była potrzebna Litwie, bo Litwa nie bardzo mogła się przed zakonem obronić. Litwa dlatego przyjęła chrześcijaństwo, żeby wytrącić zakonowi krzyżackiemu z ręki argument, którym uzasadniał on podbój Litwy. Natomiast Polska, no owszem, w wyniku połączenia z Litwą Polska udziesięciokrotniła terytorium państwowe, to znaczy Rzeczpospolita Obojga Narodów, państwo polskie. Więc, ale Jasienica, myślę, że jak czytamy Pawła Jasienicę, to trzeba pamiętać, że on to pisał w PRL-u, że był odcięty od stryczka i że jego twórczość była nadzorowana przez Lunę Brystigerową, z którą żartów nie było. I Paweł Jasienica, właśnie jego książka tam, to jego ta książka Rzeczpospolita Obojga Narodów. Podstawowa teza jest taka, że Unia Polsko-Litewska była szkodliwa dla Polski, bo zwracała Polskę na wschód, no i Polska rywalizowała z Rosją, a nie na zachód, żeby rywalizowała, no nie wiem, z Cesarstwem Niemieckim, bo wtedy to tak Niemiec nie było w znaczeniu takim, jakiego nabrały w XIX wieku w postaci Cesarstwa Niemieckiego. Otóż moim zdaniem to jest wpływ Luny Brystigerowej na twórczość Pawła Jasienicy, która jest bardzo interesująca, ale mówię, świadomość kontekstu tego jest też przydatna. I tą uwagą kończę ten cykl nadzwyczajny pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.